Dzień dobry, witaj Bazuno dwa tysiące dwadzieścia cztery, wita Peron Wędrowny i pozdrawia z Markowic. Na ten rok przygotowaliśmy dwie piosenki. Pierwsza, tytuł jej Wisienki, do wiersza poety, który się tutaj właśnie w Markowicach urodził, nazywał się Gustaw Zieliński. I druga piosenka do naszej tutaj miejscowej poetki Doroty Dominiczak-Głowackiej. Tytuł piosenki Przytulaj, całuj, dotykaj, wypatruj i tak dalej. Taka miłosna piosenka do naszych melodii. Kochani, pozdrawiamy Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia w Owidzu na przełomie czerwca i lipca bieżącego roku. Trzymajcie się ciepło. Peron Wędrowny. Raz, dwa. Gdy wiosna skrzydlata z kwiatami ulata i ptasząt unosi piosenki, w twych sadów zieleni od letnich promieni barwami się stroją wisienki. Oj, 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 słodkie wisienki. Oj, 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 podane z twej ręki. Gdy w ustach ich sok się roztoczy, jak miło dziękować. Oj, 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 po każdej całować. Twe rączki, twój uśmiech, twe oczy. Te w grona bursztynów, granatów, rubinów, te błyszczą koralem wśród drzewa. A słońce maluje, wciąż syci, cukruje, do każdej nektaru dolewa. Oj, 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 Słodkie wisienki. Oj, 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 lecz milszy dar ręki, co czuciem serdecznym natchniona łzę z oka osuszy. Oj, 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 raj wniesie do duszy i do ust przychyli te grona. A. Przytulaj
Ramiona opoką poranka,
całuj,
czerwień ust rumieni kochanka,
dotykaj
każdego milimetra marzenia.
Piastuj wzrokiem miłosne westchnienia,
Wypatruj szafiru w spojrzeniu zaklętym,
słuchaj
krwi przepływu w kuferku zamkniętym, nie czekaj za oddechem spóźnionym.
Pytaj lirycznie, wierszem ukończonym.
W odległości rodzą się dwa uczucia, tęsknota, która rani serce, obojętność, która serce zatraciła. Jeśli tęsknimy, to sygnał, że nam zależy. Jeśli obojętność nami włada, miłości nie ma.
Przytulaj
Ramiona opoką poranka,
całuj,
czerwień ust rumieni kochanka,
dotykaj
każdego milimetra marzenia.
Piastuj wzrokiem miłosne westchnienia,
Wypatruj szafiru w spojrzeniu zaklętym,
słuchaj
krwi przepływu w kuferku zamkniętym,
nie czekaj
za oddechem spóźnionym.
Pytaj lirycznie, wierszem ukończonym. Przytulaj, całuj, dotykaj, piastuj, wypatruj, słuchaj, nie czekaj, pytaj, przytulaj, całuj, dotykaj, piastuj, wypatruj, słuchaj, nie czekaj, pytaj, przytulaj, całuj, pytaj, pytaj, przytulaj.
Nie czekaj, pytaj, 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 przytulaj. Dziękujemy serdecznie za wysłuchanie piosenki, a może i piosenek Peronu Wędrownego. My już się stąd musimy ewakuować, bo tutaj tuż obok jest gniazdo kopciuszków, a tam ich rodzic dopomina się, by ludzkość się stąd oddaliła i on spokojnie mógł im przynieść jedzenie. Te ptaszki to wiecie, że też nierozerwalnie wiążą się z bazuną. Tu serdeczne pozdrowienia z Markowic dla Janki. Janko, trzymaj się ciepło, zresztą dla Marka też. Trzymajcie się ciepło i jeszcze raz mamy nadzieję do zobaczenia. A teraz zajrzyjcie dyskretnie do kopciuszków.